Drodzy, uroczystość Chrystusa Króla to ostatnia niedziela kończąca rok liturgiczny. Za tydzień rozpoczniemy Adwent. Usłyszymy na dzisiejszej mszy świętej, jakie jest Królestwo Pana Boga, jakim jest w ogóle ten król. Kapłan rozłoży ręce i zaśpiewa, że jest to królestwo prawdy i życia, królestwo świętości i łaski, królestwo sprawiedliwości, miłości i pokoju. Zobaczcie, jakie piękne słowa. Kto by za takim królestwem nie tęsknił? Bo my generalnie tęsknimy za pokojem, za miłością, zgodą, ludzkim ciepłem. Ale wydaje się, że czasem jakieś złe dreszcze przelatują przez ten świat. Tyleż niepotrzebnych zupełnie konfliktów w tym szerokim świecie, ale i także w naszych rodzinach, relacjach, w naszych sercach przecież. Jakaś niepotrzebna złość, wrzaski, przekleństwa, zazdrości. Ileż nasłuchamy się tego wszystkiego, czy to w telewizji, czy, czy, czy niestety naoglądamy na żywo, albo, albo wręcz we własnych domach. Nawet młodzi bywają rozdrażnieni, zniechęceni, obojętni, często agresywni, choć przecież wielu z nas stara się być dobrymi ludźmi. To właśnie nasze postępowanie, takie na co dzień, nasza miłość, wyrozumiałość, wrażliwość również, przebaczenie, to jak odnosimy się do tego konkretnego człowieka, z którym spotykamy się właśnie dzisiaj. To jest ten sprawdzian obecności Pana Jezusa w naszym sercu. To jest też ten jakby bilet wstępu do Królestwa Pana Boga. Ewangelia powie nam dzisiaj bardzo wyraźnie, wszystko, co uczyniliście jednemu z tych braci moich najmniejszych, mnie uczyniliście. Pewien indyjski chłopiec zapytał kiedyś dziadka, co sądzisz o sytuacji na świecie? Dziadek odpowiedział, czuję się tak, jakby w moim sercu toczyły walkę dwa wilki. Jeden jest pełen złości i nienawiści, drugiego przepełnia miłość, przebaczenie i pokój. Który zwycięży? Chciał wiedzieć chłopiec. Ten, którego codziennie karmię, odrzekł na to dziadek.
Czym na co dzień karmisz swoje serce? Jakim towarzystwem się otaczasz? Jakich masz przyjaciół? Co czytasz? Co oglądasz? To wszystko sprawia, kim się stajesz, jakie będzie twoje serce. I czy staniesz się wreszcie gotowy, aby wejść do tego królestwa, które oferuje ci Pan Jezus.